Poważny numer, uwaga. Właśnie tak, łapska w górę, wszyscy.
Brawa, ba, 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 bo.
Raz. Kto jest świadomy, ten niepewnie patrzy w przyszłość. Spójrz swoje plany dziś, jak ruszą się jak biszkopty. Ciężko pracujesz na to, żeby mieć na wszystko. Lecz ktoś dokłada starań, by zwyczajnie ci nie wyszło. Kolejne marzenie prysło z dokładanych cegieł. Choć słyszysz, jak działają, że pomagają w potrzebie. Musisz winić siebie za wszechobecne badziewie i że odrzucasz opcję życia o wodzie i chlebie. W jakiej by nie było biedzie, nikt nie wyjdzie naprzeciw. Wszystkim smakuje wciąż odgrzewany kotlecik. Tu kolejny pakiecik na seniora czy za becik. Już wszystko przebaczone, zło zeszło na marginesik. Można wyrzucić na śmieci myśli o poprawie, bo nieprzytomna gawiedź bierze udział w tej zabawie. Niewygodni ludzie w stawie, chujowe dziury w prawie. Chujowi dziennikarze nie słyszą, co pisze w prawie.
Tak ciężko się patrzy, gdy nie wiesz, co zrobić. Jak wytłumaczyć, co dobre, a co szkodzi. Nikt nie chce na arkę, wolą tonąć w powodzi,
bo ponoć wkrótce się rozpogodzi. Tak ciężko się patrzy, gdy nie wiesz, co zrobić. Jak wytłumaczyć, co dobre, a co szkodzi.
Nikt nie chce na arkę, wolą tonąć w powodzi,
bo patrzeć szeroko się nie godzi. Szklane domy rozbijają zwykli chuligani z Wall Street. Mają klientów, a jeden nawet miał wąsik. Zyski przynosi konflikt, nie ma co w to wątpić. Kolejna inwestycja to kolejny manewr zbrojny, ale ziomuś bądź spokojny, tak mówią ci na stacjach. Bez kilku dawek szczepień wymrze cała populacja, więc zaufanie wzrasta przy wojennych machinacjach. Ściągają na nas ogień, to nasza stanu racja. Zagrożone większe miasta nas by nie niesie pustynię. Nie znikną jak samolot tym kłamliwym skurwysynem. Bombardują Palestynę, lecz tam patrzeć się nie wolno. Byś nie myślał za dużo, byś głowę miał spokojną. Kto by się przejmował wojną, którą prowadzą wybrani. Biedni mali chłopcy rozszarpani odłamkami. Co tutaj będzie z nami? Czarne chmury są już blisko. Najlepsze rozwiązanie to być gotowym na wszystko.
Tak ciężko się patrzy, gdy nie wiesz, co zrobić.
Jak wytłumaczyć, co dobre, a co szkodzi.
Nikt nie chce na arkę, wolą tonąć w powodzi,
bo ponoć wkrótce się rozpogodzi. Tak ciężko się patrzy, gdy nie wiesz, co zrobić. Jak wytłumaczyć, co dobre, a co szkodzi. Nikt nie chce na arkę, wolą tonąć w powodzi, bo patrzeć szeroko się nie godzi. Właśnie tak, zróbcie hałas!